Mamy ludzi, którzy mieszkają w pałacach. No mówi się, mieszkam w pałacu biskupim, mają szoferów, znają świat, no chyba nie z tramwajów, nie z pociągów, z którego ja do was przyszedłem, z Ubera, tylko po prostu jak coś tam zobaczą przez szybę swojej limuzyny. I oni nie potrafią w normalnym życiu się już absolutnie odnaleźć. I to jest taka pułapka, w którą oni wpadają, bo z jednej strony mają jakieś potrzeby seksualne, widzą, że to nie ma za bardzo sensu, znam wielu takich księży, ale z drugiej strony nie mogą z tego wyjść, bo są bardzo mocno uwikłani i poradzenie sobie gdzieś na zewnątrz, w sytuacji, w której jak założyłeś tą sutannę, dostawałeś pieniądze za nic, każdy cię traktował z wielkim szacunkiem, nagle jesteś nikim tak naprawdę, jest bardzo trudne. Więc uwikłanie się w celibat moim zdaniem, już pomijając absurdalność tego, że ktoś myśli, że można mieć jakieś niezrealizowane potrzeby seksualne, jest po prostu tak naprawdę systemowy i jest wmontowany w Kościół po to, żeby ten Kościół mógł przetrwać. Żeby była jasność, biskupi wiedzą, że księża mają partnerów, partnerki. De facto mówi się, że to jest gay professional, czyli zawód hmm. homoseksualny.